Cześć, mam na imię Wojtek, od blisko 7 lat zajmuję się instrumentami perkusyjnymi i w tym cyklu w Music Store'owym Centrum Perkusji Elektronicznych chciałbym Wam poopowiadać trochę o różnych modelach właśnie perkusji elektronicznych, no i o plusach, minusach oraz generalnie o tym, z czym to się je, komu są potrzebne perkusje elektroniczne i kiedy one sprawdzają się lepiej niż akustyczne, a kiedy w ogóle nie mogą do nich nawet startować. No ale rozpędziłem się, więc wrócę do meritum. Część elektroniczna. Mnogość brzmień, możliwość manipulacji brzmieniem, możliwość błyskawicznej zmiany brzmienia. Wyobraźcie sobie tak, gracie powiedzmy na chałturach albo gracie na jakichś festynach i gracie covery. Raz musicie zaswingować, raz musicie zagrać mocnego rocka, raz musicie zagrać pop, a w domu gracie death metal dla relaksu. W związku z czym możliwość błyskawicznej zmiany brzmienia za pomocą właściwie jednego guzika jest nieodzowna. Na scenie, jasne, możesz sobie zmienić werbel przy perkusji akustycznej. No, to tyle. A więc przy perkusji elektronicznej, jeśli chcesz zmienić strojenie zestawu, jeśli chcesz zmienić instrument, na którym grasz, jeśli chcesz zmienić rozmiary bębnów, zajmuje Ci to mniej więcej 5 do 10 sekund. Oczywiście, jeśli Twój moduł ma takie możliwości. Jest to wielki, wielki plus. Minusy w stosunku do perkusji akustycznych. Największym minusem perkusji elektronicznej w stosunku do perkusji akustycznej jest to, że jest to perkusja elektroniczna, czyli nie można w nią mocno uderzyć. Nie ze względów fizycznych, bo oczywiście możecie się nad nimi pastwić ile chcecie, są wytrzymałe, ale nie ma tego efektu, nie ma tego pędu powietrza, nie ma tej głośności i to nie są bębny, to jest instrument elektroniczny. Dlatego jeśli jesteś vintage'owo, oldschoolowym fanem ceppelinów, perkusja elektroniczna nie jest dla Ciebie. Na koniec podam kilka przykładowych pytań, które ludzie mi zadają podczas zakupu perkusji elektronicznej. Może takie pytania akurat Wam też się nasuwają i chcielibyście znać odpowiedź. Proszę Pana, słyszałem, że granie na perkusji elektronicznej na początku jest złe i powinno się uczyć na perkusji akustycznej. To jest akurat trudne pytanie, natomiast nie, zdecydowanie nie jest złe. Fakt, że można wyrobić sobie złe nawyki, jeśli nie trenujemy pod okiem nauczyciela lub jeśli trenujemy wprawki werblowe na przykład na padzie gumowym, a później przejdziemy na werbel akustyczny, no to możemy się zdziwić trochę, bo nie będzie nam tak fajnie szło. Fakt jest taki, że na perkusjach elektronicznych gra się łatwiej. Łatwiej, ponieważ one dużo mocniej odbijają pałkę.
Gra się szybciej, można używać mniej siły, chociaż nie trzeba. I przejście na perkusję akustyczną może wtedy być dla niektórych no, takich wygodnych już perkusistów druzgocące. Natomiast nie, zdecydowanie nie jest złe zaczynanie od perkusji elektronicznej. Uważam wręcz, że jest bardzo dobre, ponieważ dzieciak, tudzież nie dzieciak, dorosła osoba może grać kiedy chce. Może grać, nie wiem, po szkole, może grać późnym wieczorem, może grać wcześnie rano. Nie musi nigdzie jeździć, nie musi się z nikim umawiać, płacić za salkę i nic kombinować. Po prostu ma cały czas kontakt z instrumentem. To jest niesamowicie ważne. Ma czas na zabawę, ma czas na rozwój pewnej pasji, gdzie nie zawsze jest to możliwe, kiedy trzeba jeździć do jakiegoś domu kultury, czy do szkoły, czy do garażu, gdziekolwiek. Czy warto dopłacić do naciągów siateczkowych? Zależy ile i zależy jakich. Warto. Oczywiście, jeśli aspekt akustyczny nie jest dla kogoś jakoś specjalnie ważny, w sensie czy to jest głośniejszy pad, czy bardziej cichy pad, no to można się jeszcze zastanawiać, ale pady siateczkowe są bardziej czułe, mają lepszą dynamikę. Możemy sobie też na nich regulować normalnie naprężenie tego naciągu, czyli też odbicie pałki. Czyli możemy spowodować, że perkusja elektroniczna będzie nam odbijała bardziej zbliżenie do akustycznej. Czy każdą perkusję elektroniczną mogę wpiąć do komputera i grać sobie na EZdrummerze? No, zasadniczo tak. Nie każda perkusja elektroniczna, nie każdy moduł ma wyjście USB, w związku z czym czasem potrzebny jest interfejs z wejściem MIDI, bo raczej wyjście MIDI ma każdy moduł i wtedy po prostu w ten sposób synchronizujemy jakby pady z komputerem i próbki na komputerze są wyzwalane przez naszą grę. Trzeba mieć na uwadze to, że potrzebny jest do tego w miarę chociaż przyzwoity interfejs audio, aby zminimalizować latencję, czyli opóźnienie, czyli czas między naszym uderzeniem a słyszanym dźwiękiem. To jest niewykonalne przy zintegrowanych kartach dźwiękowych. Czy mi to będzie przeszkadzało, jak mi syn będzie grał w pokoju obok? Nie wiem. Generalnie, jeśli ma być cicho, to kupujcie perkusje elektroniczne z naciągami siateczkowymi. Jeśli jesteście średnio wyczuleni, to pady gumowe zupełnie dadzą radę. Aha, niezwykłe naciągi. Zwykłe naciągi nie. Nie, głośno. Nie. Myślę, że na ten filmik to zupełnie starczy. Zapraszam do oglądania testów. Przygotowaliśmy już kilka testów na rozruch jakby naszego Centrum Perkusji Elektronicznych. W przyszłości dojdą też tutoriale i różne takie bardziej informacyjne filmiki. A póki co zapraszam do przeglądania oferty.